Hej, cześć, witam serdecznie w pierwszym odcinku podcastu Sok z kamienia. Dlaczego Sok z kamienia i dlaczego podcast i kim w ogóle jestem, że zamierzam wypowiadać się na tematy żywieniowe i psychologiczne? No już spieszę z wyjaśnieniem. Skąd się wziął sok z kamienia? Ano z porannych stories na moim Instagramie, gdzie oczywiście zapraszam serdecznie, link znajdziesz w opisie. Codziennie rano na tym Instagramie przypominam moim obserwującym o piciu wody, czyli właśnie no, tego soku z kamienia. Wiesz, woda zawiera w sobie sole mineralne, e, minerały to skały, stąd no właśnie ten sok z kamienia. Jako że sporo osób kojarzy mnie jako Julkę od wody, czyli właśnie Julkę od soku z kamienia, stąd też pomysł na nazwę mojego słowotoku. Czasem będzie to merytoryczne, czasem hm, lanie wody. E, no dobra, a dlaczego podcast? No od lat z różną częstotliwością tworzę bloga, e, czasem zapostuję coś na Instagramie. Bardzo lubię dzielić się wiedzą i przemyśleniami, jednak nie zawsze jestem w stanie usiąść i przelać swój myślotok w zwięzłą, kilkuminutową treść. Ambitnie mam zamiar napisać kiedyś książkę, może jakieś e-booki w międzyczasie, a jednak wciąż jest to nadmiar słów, które wymagają czasu, zarówno od czytelnika, no jak i ode mnie. Więc wpadłam ostatnio na ten pomysł. W zasadzie to było już dawno temu, ale można powiedzieć, że ostatnio, bo ten pomysł kiełkował w mojej głowie. Może zatem treści wideo. No i od tego czasu zrealizowałam kilka live'ów, ale każdy z nich wiązał się z ogromnym stresem, problemami technicznymi, no i odchorowaniem tego kilka dni później. Nie żeby to nagrywanie nie było cholernie stresujące, podejrzewam, że tętno mam wywalone w kosmos. Mimo wykładania na uczelni, wciąż występy na żywo to dla mnie ogromny ładunek emocji. Zbyt mało czasu na przemyślenie, co mam powiedzieć, zbyt dużo możliwości pomyłki, zaplątania się w treści. O, to nie jest trudno, gdy masz lęki społeczne, A D H D, no i syndrom oszusta. Pomyślałam więc, że może wideo w formie nagrań na YouTube'a, ale cóż, napotkałam barierę w postaci ilości wiedzy i umiejętności dotyczących montażu, przygotowań, samych nagrań, chociażby sceneria, potrzebnych do realizacji tego, nie mówiąc o czasie, a z tym u mnie różnie. No i mój zapał mógłby okazać się dość słomiany.
Po ostatnim live'ie pomyślałam, że może skoro nie widzę siebie w tak zaawansowanej postaci, póki co, to może wyciągnąć z tego ten jeden element. Skoro sama bardzo lubię słuchać podcastów, to może wśród osób mnie obserwujących także jest kilka osób, do których przemawia ta forma. Dla mnie może to być łatwiejsze. Zapisać myśli, przelać je na audio, nie skupiając się na tym, czy dobrze wyglądam, czy nie gestykuluję jak szalona, czy nie palnę czegoś głupiego, bo mogę się zatrzymać, poprawić, zastanowić, przyciąć. Wciąż jest to dla mnie ogromne wyzwanie, ale zgodnie z tym, czego uczę zarówno studentów, jak i pacjentów, trzeba dzielić zadania i cele na te mniejsze. Powoli stawiać kroki, sprawdzać, analizować. To dobry wstęp do dalszego rozwoju. I mam nadzieję, że moja przygoda z mikrofonem będzie nie tylko moim doświadczeniem, ale i możliwością zdobycia wiedzy dla Ciebie, słuchaczu. E, z góry przepraszam, nie mam wyciszonego pokoju. To jest moje pierwsze podejście do nagrywania. Mam też małego, męczącego kota, którego być może już było tu słychać, ponieważ uwielbia przychodzić i jojczyć, jak coś robię. Cześć Rafał, przywitaj się. Nie pij mojej wody, tylko przywitaj się, jak już tu przylazłeś. No tak, teraz to nie chcesz. Jakoś mnie to nie dziwi. No dobra, ale dlaczego w zasadzie ja się tutaj udzielam? Być może powinnam była od tego zacząć, ale nie lubię zaczynać od stawiania przed sobą wizytówki. Kim to ja nie jestem. Także mam nadzieję, że mam jeszcze Twoją uwagę i teraz mogę już się przedstawić. Zatem cześć raz jeszcze. Jestem Julia, Julia Nowak. Jestem dietetyczką kliniczną z tytułem magistra. Ukończyłam także studia podyplomowe z psychodietetyki, mam uprawnienia instruktora sportu, a aktualnie jestem także studentką neuropsychologii. Pracuję z pacjentami już bodajże dziewięć lat i zaczynam czwarty rok pracy jako nauczyciel akademicki na uczelni medycznej. Mam na koncie kilka cyklów szkoleń, zarówno dla pacjentów, jak i dla studentów, prowadzenie praktyk, artykuły w czasopismach branżowych i kilka pomniejszych punktów, które mogę sobie tam wcisnąć w C V. Och, dobra, myślę, że to wystarczy na teraz. Bardzo nie lubię tej części zapoznawania się, ale jeśli masz jakieś pytania, no to zapraszam do komentarzy i na moje socjale. Na moim blogu znajdziesz większość certyfikatów z mojego dokształcania się, które oczywiście też cały czas uskuteczniam.
Um, zawodowo i prywatnie jestem ogromną miłośniczką wiedzy o ludzkim ciele, o emocjach, o zachowaniach, o zależnościach zachodzących między światem zewnętrznym a wewnętrznym człowieka. W dietetyce zajmuję się przede wszystkim zaburzeniami hormonalnymi, takimi jak insulinoporność, hipoglikemia reaktywna, zaburzenia pracy tarczycy, P C O S. Łączę swoją pracę psychodietetyczną w tematyce zaburzeń odżywiania, relacji z jedzeniem, nawyków, wprowadzania zmian żywieniowych oraz wprowadzania zmian w trybie życia. Pracuję z pacjentami z wybiórczością pokarmową, z wybiórczością sensoryczną, z pacjentami w spektrum autyzmu, pacjentami w spektrum A D H D, gdyż sama jestem A D H D-stką. Dlatego kolejnym naturalnym w moim rozumowaniu i w moim rozwoju krokiem było rozpoczęcie studiów z neuropsychologii. No i dobra, kończąc ten przydługi wstęp, w Soku z kamienia zamierzam dzielić się z Tobą wiedzą dietetyczną, psychodietetyczną i psychologiczną, która mam nadzieję przyda Ci się nie tylko jako ciekawostki ze świata talerza i umysłu. No dobra, to jaki pierwszy temat poruszę w dzisiejszym podcaście? Myślę, że najlepszą na początek będzie temat dotyczący tego, skąd brać tą wiedzę, tą wartościową wiedzę, jak weryfikować, czy jest ona wiarygodna i czy można opierać na niej swoje, powiedzmy, funkcjonowanie. Aha, kolejna co będzie prawilo mądrości, których w sieci jest od cholery. No może tak właśnie myślisz. Mam nadzieję, że nie. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że w sieci jest od groma informacji na tematy z mojej dziedziny. Treści wartościowe, treści neutralne, treści totalnie bezwartościowe. Ścigają się wszystkie o wyświetlenia, o uwagę czytelnika, o uwagę słuchacza czy widza. Jest tego tak dużo, że łatwo się pogubić. Wpaść w sidła skrajnych opinii, przerazić, zniechęcić lub wpaść w sidła guru, dla których nie liczy się rzetelność, tylko sensacja. Dlatego pomyślałam, że pierwsze, co chciałabym Ci zaserwować, będzie trochę wsparcia w odsiewaniu tego ziarna od plew, opinii od wiedzy. W końcu stawką w poszerzaniu wiedzy na tematy żywieniowo-emocjonalne nie jest tylko Twój czas, ale i Twoje zdrowie. Czy ja właśnie zagrałam na emocjach, żeby ściągnąć Twoją uwagę? Być może. <laughs> Być może. Ale serio. Treści z mojej dziedziny nie dotyczą bohaterów filmów, seriali czy trendów modowych, tylko Twojego funkcjonowania i przekonań na temat tego, co służy, a co szkodzi Twojemu zdrowiu. No i chciałabym, byś umiał, umiała spojrzeć krytycznie na wszystko, co do Ciebie dotrze i wykształcił, czy wykształciła sobie taki filtr na wiedzę.
Jaka zatem będzie ta pierwsza zasada, którą warto się kierować? Nigdy nie wierz ślepo we wszystko, co widzisz i słyszysz, szczególnie jeśli są to opinie skrajne, opinie radykalne i takie stanowcze. Gdybym miała wybrać jakieś hasło przewodnie dla kwestii dietetycznych, to wybrałabym to zależy. Nie ma uniwersalnych rozwiązań, nie ma uniwersalnych prawd, nie ma jednej właściwej ścieżki, która będzie najlepsza. No dobra, jest jedna. Pij wodę. Woda potrzebna jest każdemu. Ale czy w takiej samej ilości, w ten sam sposób jej przyjmowania i ten sam rodzaj wody? Nie, bo to wszystko to zależy. Z regularnością godną pochwały dostajemy z karabinu newsów i doniesień na temat zdrowia. Czasem nawet tym samym nabojem, co dekadę wcześniej. Można powiedzieć, że newsy zdrowotne są jak moda. Lubią zataczać koło, wracać regularnie. A to dieta sokowa, najlepszy sposób na zdrowie, a to mięso rakotwórcze, a to gluten robiący dziury w jelitach, czy sprawdzanie sokiem z buraka, czy jelita nam przypadkiem nie ciekną. Raz węglowodany tłuczą i zabijają, raz tłuszcz tuczy i zabija, raz jedz białko, bo tylko ono jest potrzebne, raz nie jedz białka, bo niszczy nerki i wątrobę, jedz słodziki, bo hamują apetyt, ale nie jedz ich, bo powodują raka i miażdżycę i otyłość. Matko, naturo, jeżu tuptający. Jak jeść, jak żyć, kim jesteśmy, dokąd tuptamy? Te i inne regularnie spływające informacje często gęsto łączy kilka wspólnych cech. Sensacja, skrajność, granie na emocjach, ale także wyjątkowość, wyrzeczenie jako jedyna słuszna droga, spisek, tajemnica ukrywana przed świadomymi. W zasadzie mechanizmy te znajdziemy nie tylko w wiedzy o żywieniu, ale nie wybiegajmy tak daleko, bo czapek z folii na tą drogę nie przygotowałam. Dobra, dobra, dobra. Do brzegu. Nierzadko pojawiają się informacje, które mogłyby tak naprawdę być wartościowe, gdyby były podane w odpowiedniej, nie napakowanej wykrzyknikami i dramatyzmem formie, nieokraszonej clickbaitem, półprawdą, opisanej rzetelnie. Dobra, okej, konkrety. Wśród doniesień możemy spotkać się z wynikami bardzo różnych badań, opiniami naukowców, wstępnymi wynikami, rozważaniami, hipotezami dotyczącymi szeregu tematów. Jednak przekaz, który za nimi idzie, nie sugeruje, że są to na przykład badania na dwóch, trzech osobach, na myszach, poza organizmem, jakieś ankiety, wywiady. Przekaz często mówi na przykład naukowcy biją na alarm, erytrol powoduje zakrzepicę. Autor tej sensacji w dziesięciu akapitach Straszy nas chorobą, jej konsekwencjami i pobocznie, bez wyjaśnienia, wspomina, że jacyś tam naukowcy gdzieś tam zaobserwowali wzrost gęstości krwi czy zwiększone parametry wskazujące na możliwość rozwoju choroby. Pół biedy, jeśli autor tego przepełnionego um, straszeniem wpisu poda źródło swoich rewelacji, bo wtedy dociekliwe osoby będą mogły skonfrontować te rewelacje. Jeśli jednak tego nie zrobi, to może okazać się, że czytelnik nie dowie się, że chodziło na przykład o końskie dawki erytrolu zjedzonego naraz, albo że chodziło o erytrol wytwarzany w organizmie w konkretnych sytuacjach, albo że chodziło o badania na zwierzętach, które w inny sposób metabolizują, albo szereg innych informacji, które sprawiają, że sensacja ta nie jest informacją pewną, jasną, konkretną, że nie jest to ogólnie uznany stan faktyczny. Smutne jest to, że na takie zakłamania można natrafić naprawdę wszędzie. Nie tak dawno, bo pół roku temu w warszawskich autobusach wyświetlano treść o przekazie dieta śródziemnomorska powoduje choroby trzustki w przeciwieństwie do diety bogatej w mięso przetworzone. Czy coś w tym stylu, czy naukowcy podważają albo zaprzeczają, że dieta śródziemnomorska chroni przed nowotworem trzustki czy schorzeniami. No, powiem szczerze, że byłam w ciężkim szoku, jak zobaczyłam coś takiego w autobusie i kilka razy próbowałam wyłapać całą tą informację, cały ten spot, który tam się przewijał na tym telewizorku. Nabór liściasty. Możesz sobie wyobrazić, jak bardzo przecierałam oczy ze zdumienia, gdy na to trafiłam. Oczywiście, no, jak już udało mi się ten spot obejrzeć kilkukrotnie, okazało się, że żadnych źródeł nie podano, poza naukowcy mówią, naukowcy przebadali. Kiedyś być może opowiem więcej o tym badaniu, ale zapewniam, że jak już udało mi się przekopać internet i bazy naukowe i znalazłam, no to wyniki były trochę inne niż ta informacja. Czasem poza sensacją, wybiórczością treści lub opieraniu tezy o niewielką grupę badawczą, tym elementem, który zakłamuje informację, jest czysta niewiedza. Czasem podszyta ignorancją, czasem efektem Krugera-Dunninga, czasem chęcią szybkiego, acz niechlujnego zapunktowania w wyświetleniach. Jak ignorancja i niechlujstwo może być dla Ciebie zrozumiałym pojęciem, tak pozwól, że poświęcę minutkę czy dwie na wyjaśnienie, czym jest ów efekt Krugera-Dunninga.
Efekt ten opisuje zjawisko, w którym osoby z niskim poziomem kompetencji w danej e, dziedzinie mają tendencję do przeceniania swojej wiedzy i umiejętności. W praktyce oznacza to, że im mniej ktoś wie, tym bardziej jest przekonany, że wie wszystko. Ta nadmierna pewność siebie wynika z braku umiejętności do oceny zarówno swojego poziomu wiedzy, jak i poziomu wiedzy innych. Nierzadko też jest związana z pychą i nieproporcjonalnym do aktualnie posiadanej wiedzy poczuciem pewności siebie w temacie. W skrócie, nie wiedzą, czego nie wiedzą, co prowadzi ich do błędnych wniosków i często niestety dzielenia się tą, powiedzmy, wiedzą z innymi w sposób skrajny i stanowczy. Z kolei osoby kompetentne często wątpią w swoje umiejętności. Są po prostu świadome, jak wiele jeszcze nie wiedzą. Ekspert częściej będzie używał nie wiem, to zależy, to skomplikowane, to trzeba usiąść na spokojnie. <laughs> Niewiele jest rzeczy, szczególnie w biochemii i psychologii, które można wyjaśnić w trzyminutowym artykule i to jeszcze ze stanowczością typu nie popełniaj tego błędu, pij wodę z cytryną, żeby schudnąć, albo naukowcy twierdzą, że jedzenie po osiemnastej powoduje tycie. No niekoniecznie tak to wygląda. Relacja z pseudonauką to trochę jak relacja z toksycznym partnerem, w której co i rusz pojawiają się takie red flagi. Nie ignoruj ich, bo źle to się dla ciebie skończy. Wiesz już, że radykalne i stanowcze informacje, szczególnie bijące na alarm, niekoniecznie muszą być faktami. Wiem, że przekopując się przez internetopedię, niełatwo jest odsiewać te banialuki, ale zwróć uwagę na kilka charakterystycznych znaków. Treści zaczynające się od znanego nam już naukowcy odkryli, że, czy badania wskazują, bez wskazania jacy naukowcy i które konkretnie badania. Hasła typu rewolucyjna dieta, ten jeden składnik sprawi, że, znany dietetyk gwiazd zaleca, że, wystarczy tylko jeden, bla, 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 bla. Sensacyjność lubuje się także z silnymi emocjami i potrzebami, ze strachem związanym z utratą zdrowia, z poczuciem wyjątkowości związanym ze zdobyciem wiedzy tajemnej, wiedzy dla wybranych, z czymś, co jest wyzwaniem, ale mającym dać niesamowite, ale też szybkie nagrody, na przykład restrykcyjne diety ograniczające wybór. Nie wolno ci wielu, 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 wielu rzeczy, ale patrz, patrz jak wytrwasz, zapewne jako jeden z nielicznych, to dostąpisz tej łaski zdrowia, zbawienia od wszystkich dolegliwości. Uzdrowisz się, zrobisz to, czego nawet największe głowy medycyny ci nie dały i nie dasz się omamić systemom czyhającym na twoje pieniądze.
No, poza tym, że najlepiej kup nasz suplement, e-book, szkolenie, posiłki w proszku, dostęp do elitarnej grupy, cokolwiek, co jest nasze i będzie najlepsze, bo jest najbardziej przebadane w siedmiuset laboratoriach z podpisem miliona naukowców. Pseudonauka uderza także w naszą aktualnie pędzącą kulturę życia. Efekty mają być szybkie, sposoby proste, niewymagające. Zmiana stylu życia, zadbanie o sen, spacery, praca psychodietetyczna nad powodem zajadania stresu, wprowadzenie regularności posiłków, znalezienie czasu na przygotowanie wartościowego posiłku i spędzenie wartościowego czasu sam ze sobą? Nie, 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 nie. Wystarczy pić olej ze wspaniałej rośliny, sypać grzyba do herbaty, czy nie mieszać chleba z masłem albo wykluczyć owsiankę, słuchać piętnaście minut ultradźwięków i stękania góry, o ile góry mogą stękać. Powtarzać sobie na głos, że jest się bogatym i spełnionym, żeby dobra zmiana pojawiła się natychmiast. Dychotomiczne podejście, dzielące na dobre i złe wybory, na dobre, złe jedzenie, na dobre i złe sposoby, na dobrych, świadomych i złą big farmę, uproszczenia, droga na skróty, to takie trochę promocja w sklepie. Łapiesz się, szczególnie idąc głodnym, w tym wypadku wiedzy, potrzeby samopomocy, dopaminy, sensacji, ciekawostek, wrażeń, do supermarketu o nazwie internet i wracasz z lżejszym portfelem i z siatkami niepotrzebnego i do tego niskojakościowego barachła. No ale dobra, czy wszyscy chcą nas oszukać? Wszyscy chcą zagrać na naszych emocjach? Wszyscy chcą wyprać nas z hajsu, z poczucia bezpieczeństwa? No nie, no, oczywiście, że nie. Pamiętaj, że po drugiej stronie jest człowiek, który może czegoś nie wiedzieć, nie rozumieć, pomylić się, zapomnieć. No jasne, jeśli chce dzielić się wiedzą, to dobrze by robił to w sposób rzetelny. Oczywiście. Jednak raz jeszcze wszyscy jesteśmy ludźmi. Zachęcam swoich studentów, by jak najwcześniej zaczęli prowadzić socjale, tworzyli treści, dzielili się wiedzą, nawet jeśli nie są jeszcze ekspertami. Sama też kiedyś zaczynałam i czasem jak widzę swoje wpisy, to o Panie Boże szumiący. Jeśli widzę jakiś błąd, to siadam i go poprawiam. Ale czasami jak czytam, no. Ale do czego zmierzam? Nie to, czy człowiek jest nieomylny, ale to, jak zareaguje na pytanie, na zwrócenie uwagi, na sugestie, że może coś nie tak rozumie, że może coś nie tak przekazał.
Pokaże, czy to rzeczywiście jest osoba, której zależy na tym, by odbiorca dostał wartościowe treści i czy to jest osoba, której zależy też na jakimś samorozwoju, na doskonaleniu się w tym, co robi. Jeśli twój ekspert nie będzie chciał ci wyjaśnić, nie będzie chciał wejść w polemikę, nie będzie chciał pomóc tobie zrozumieć, o czym pisze, o czym mówi, nie spróbuje spojrzeć na twoje pytanie lub problematykę treści od tej innej strony, gdy oczywiście będą ku temu przesłanki, to być może nie jest to ekspert. Sama mam poczucie, że wiem, że nic nie wiem i ogromnie, ale ogromnie obawiam się tego, że ktoś wytknie mi niewiedzę lub wskaże pomyłkę. To jest jeden z większych strachów, jakie dotyczy mnie i towarzyszy mi w pracy zawodowej i w codziennym życiu. Nie dość, że syndrom oszusta, wiem, że nic nie wiem, to jeszcze bardzo boję się tej konfrontacji, bo jeżeli ktoś mi o coś pyta, to ja potrafię zapomnieć najprostszych rzeczy ze stresu. Zwykle też wtedy towarzyszy mi takie poczucie stresu, wstydu, że no jak, jak ja mogę nie wiedzieć, skoro ludzie polegają na tym, co mówię i, i na tym, co podobno wiem. Ale gdy już przełknę tą, ten stres, przełknę ten wstyd, usiądę, zastanowię się, sprawdzę, to wrócę z odpowiedzią, czy miałam rację, czy może nie. Stosuję to między innymi w pracy z studentami. Ze stresu na zajęciach często zapominam podstaw, jak już powiedziałam. Mylę niektóre pojęcia, szczególnie pokrewne. No, czuję się wtedy jak, jak mało mądra osoba, która dyplom znalazła w chipsach. Ale gdy już mój mózg zwinie się w węzeł gordyjski, to mówię po prostu, że nie wiem, że sprawdzę, że coś mi nie gra, że nie chcę poplątać, nie chcę przekazać jakiejś informacji niesprawdzonej. Czasem dociera to do mnie po jakimś czasie, że palnęłam głupotę. Staram się wtedy znaleźć informację i odezwać do starosty lub innego studenta z grupy, z którymi mam kontakt, żeby sprostować lub potwierdzić to, co mówiłam. Mój diesel umysłowy czasem bardzo, bardzo, bardzo długo odpala, a RAM mentalny dość często ma za mało dostępnej pamięci. A dlatego też mam dużo wyrozumiałości do innych twórców, bo wiem, jak trudno się funkcjonuje, szczególnie z A D H D. No, chyba że ci inni twórcy grają strachem i sensacją. Wtedy nie mam litości. Żadnej.
Dobra, powyrzucałam z siebie tych słów o tym, jak można wpaść w pułapkę niewiedzy, półwiedzy, ćwierćwiedzy, ludzkiej omylności. To jak zatem odsiewać te treści? Jak się edukować? Jak szukać tych wartościowych treści? No na pewno nie na Pudelku, nie na Pomponiku, nie na portalach typu Onet Kobieta, Ukrywane Fakty, czego nie powie ci ktoś tam, czego nie zrobią lekarze, nie wiem, coś w tym stylu. Jeśli trafisz na jakąś interesującą, nową lub kontrowersyjną albo niezgodną z twoją dotychczasową wiedzą lub ogólnie dostępną wiedzą, informacją, pytaj. Czy to Stefana krzyczącego, że tłuszcz roślinny zwierzęcy zabija i wszyscy to wiedzą, z dużym prawdopodobieństwem powie ci, sam sobie poszukaj albo podeślę film z żółtymi napisami. Dobra, Julka, do brzegu, skup się. Mój drogi słuchaczu, moja droga słuchaczko, pytaj. Pytaj o źródła naukowe, pytaj o podręczniki medyczne, o jakość danych badań, poproś o wyjaśnienie mechanizmów, dopytaj o dotychczasowe twierdzenia na ten temat, czemu okazały się błędne lub inne. Dowiedz się, czy osoba, która przekazuje ci informację, ma wykształcenie w danej dziedzinie lub chociaż ją studiuje. I mam na myśli studiuje w sposób, sposób formalny, a nie ja dużo czytam. Jeżeli ktoś szanuje swoich odbiorców, w tym wypadku mówimy chociażby o dietetykach czy psychodietetykach, to on nie skończy na czytaniu książki, on pójdzie na studia. Po prostu. Dobrze upewnić się, czy ta osoba jest skrajna w poglądach, czy dopuszcza, że może się mylić lub że istnieją inne możliwości wyjaśnienia danego zjawiska. Czy dany sposób, na przykład żywienia, może mieć skutki uboczne, jakie skutki uboczne, dlaczego? Czy są inne dowody na skuteczność czy szkodliwość danej terapii lub sposobu odżywiania, funkcjonowania? Czy jest to sprzeczne z dotychczasową wiedzą lub nurtem naukowym? Dlaczego jest to tak innowacyjne, sensacyjne, tak wartościowe podejście? Dlaczego nie jest stosowane powszechnie? Lub dlaczego komuś miałby ktoś zapłacić za ukrywanie tej wiedzy tajemnej? Wiem, wiem, że zrozumienie niektórych mechanizmów jest bardzo trudne, żmudne, że wymaga czasu, a ty nie masz go za wiele. Ale jeśli nie znajdziesz czasu na zweryfikowanie czegoś, czym zamierzasz traktować swoją psychikę, ciało lub portfel, to później możesz potrzebować więcej czasu, pieniędzy i zdrowia, żeby to odchorować. W skrócie, podsumowując, pytaj, pytaj, rozmawiaj, bądź ciekawska, bądź ciekawski, podchodź do nowinek, do wiedzy, jak dziecko, które dopiero uczy się świata, z chęcią zrozumienia, jak to działa.
Uff, dobra, nagadałam się. Mam nadzieję, że choć trochę rozjaśniłam ten temat. Myślę, że na początek i tak wystarczy tych moich słów. Jest ich całkiem sporo, jak na start. Myślałam, że będę mówiła krócej. To, co chciałabym, żebyś zapamiętał, zapamiętała, w nauce i medycynie niewiele rzeczy jest jednoznacznie dobrych albo jednoznacznie złych. Ale jeśli już ugruntuje się jakieś podejście, to wymaga ono wielu, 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 wielu lat badań, prób i błędów. Niestety błędów także. Jest to zupełnie normalne. Naukowcy to ludzie. Wiedza nie spada nam z nieba. Musimy analizować, badać, szukać, pytać. Więc ty też pytaj. Naukowcy to ludzie. Nie są nieomylni, jak już powiedziałam, ale są ciekawscy. E, dobra. Jeśli zainteresował cię mój wywód, może coś chciałabyś, chciałbyś, żebym doprecyzowała, coś zagmatwałam, co wcale by mnie nie zdziwiło, tak, że nie da się tego zrozumieć, no to no hej, sekcja komentarzy, moja skrzynka na Instagramie, na Facebooku, mail czekają na ciebie. Ja bardzo chętnie pogadam, bardzo chętnie powiem coś więcej. Poza tym będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz po sobie swój ślad, łapkę w górę, subskrypcję. Wiem, że nie jest to najlepszy podcast, na jaki wpadłaś lub wpadłeś, ale uczę się. Mam nadzieję, że nie mlaskałam jakoś wy- <laughs> wybitnie bardzo i te dźwięki z tła nie były mocno przeszkadzające. Plan jest taki, żeby wrzucać dwa odcinki w miesiącu. Zobaczymy, jak pójdzie mi ta przygoda z mikrofonem i jak rozwinie się ten sok z kamienia. No, to dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę. No i hej, pij wodę.